Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak rozsiewamy nawozy. Zapraszam do oglądania. W załadunku używamy 4CX-a. Bierzemy 4 worki, zaczepiamy za zęby i idealnie nam pasuje tutaj na szerokość rozsiewacza. No i jeszcze to jest dobre w 4CX-ie, że on ma 40 na godzinę skrzynię i sobie na pole dojechać jest, nie ma takiego problemu jak w ładowarce mamy 25. Tak to wygląda. 4CX ma 3712 godzin, u nas jest od nowości. Tam sobie stoi Magnumek. I rozsiewacz ZGB 5,5 tysiąca, również jest od nowości. 2000 chyba 8 rok, jak dobrze pamiętam. Z tyłu przyczepa DT 83 przerobiona na platformę. Koła ma założone 550 na 45 22,5. Z przodu jest jednoosiowa przyczepa, taka samoróbka. Te przyczepy używamy głównie do skrzyni wożenia z ziemniakami oraz do, tak jak teraz do nawozu, do słomy używamy je. A tutaj Puma 155. Zamykamy plandekę hydraulicznie.
Wysiewamy nawóz fosforowy pod ziemniaki. Powierzchnia pola tutaj tego, co teraz wysiewam, jest 154,68. Wysiane mamy 27 hektarów. Jeszcze po tym polu nie jeździłem, będę miał możliwość dzisiaj się zapoznania, jaki tutaj jest kształt terenu, tylko tyle co z samochodu, a teraz będę miał możliwość sprawdzenia, jak to wygląda, co będzie mnie czekało w czasie sadzenia tutaj. Także wysiewam co 27 metrów, przejazdy mam ustawione. Po fosforze tutaj będzie jeszcze wjazd z magnezem oraz siarczanem amonu. Sól potasowa była wysiana jesienią tutaj przed orką. Teraz do tego zrobię pierwszy właśnie wjazd z tym fosforem. Będą już ślady na polu. Także już później będzie wysiew ciągnikiem bez nawigacji, a tego zabieram, będę szykował sadzarkę do sadzenia. Także tak to wygląda. Jak już będzie miał ślady, to będzie sobie radził, wtedy jeździł bez problemu z innymi nawozami po tych śladach, także będzie łatwiej. Jeżdżę tak z prędkością około 15 na godzinę z rozsiewaczem. Do rozsiewacza nam wchodzi, sypiemy 6 ton, 12 big bagów. Weszłoby więcej, ale tutaj jak jest na miejscu nawóz przywieziony, to nie będziemy tam cudować. I po 3 razy podjeżdżam po 4 big bagi i wsypujemy. Dojeżdżamy do końca pola. Jedynie co tutaj brakuje mi w tym ciągniku, żeby wałek był eko, żeby było te 540 eko. To by nie trzeba go trzymać na tych obrotach wysokich silnika przy na przykład rozsiewaczu. No ale mam taki plan, że może w tym roku nie miałem czasu, żeby zrobić rozsiewacz na hydraulikę napęd tarcz zamiast wałka, by to znacznie poprawiło. Można by sobie było obniżyć obroty silnika i pracować na niższych obrotach. Kawał ładnego pola tutaj jest. Dobrze się będzie sadziło taki duży kawałek. Tam kilka słupów tylko jest, ale te słupy to tam się ominie. Ładne, długie pole, tutaj taka górka. No widać po ciągniku, że czuję tą górkę, obroty trochę spadły. Ale tak poza tym to nie jest takie straszne te pole, jest długie. Tam gdzie niegdzie jakieś górki się trafią, no to normalne.
Wymieniłem linki zmiany biegów. Znacznie to poprawiło, łatwiej się przerzuca biegi. Zostały wymienione dwie linki, od zmiany biegów i od jazdy przód-tył, czyli lewo-prawo. Dźwignia. Znacznie to pomogło. Dołożyłem ten pałąk, którego mi brakowało tutaj. Teraz jest wygodniej, bo sobie można złapać i ładnie wtedy płynnie przerzucić bieg. Także wymiana linek poprawia znacznie, bo te linki moje jeszcze były od nowości. Nie wiem, czemu nie wymieniłem tego od razu, jak ciągnik odnawiałem. Trzeba było, teraz już wiemy, trzeba to od razu takie rzeczy wymieniać, żeby poprawić później sobie komfort jeszcze, jeszcze bardziej. A mamy 16:20, stuwa już posiana. Sieję dalej. Zobaczcie, jaki tam głaz się wyorał, trzeba będzie to wszystko pozbierać. Skończyłem rozsiewać nawóz. Właśnie wracam z pola, jest godzina dziś 18:30. Całe pole 150 hektarów zostało posiane, także plan został wykonany. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.